Hej, tu Cezar. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzuję dla Was kostkę Wingy V2. Zaczynajmy. Wingy V2 to najnowszy flagowy skewb od firmy QiYi, będący wersją drugą legendarnego już Wingy, na którym pobite było wiele rekordów świata. Kostka kosztuje niecałe 100 zł, ma całkiem tradycyjne kolory i fakturę typu soft. Xman Design, tworząc wersję drugą, nie zrezygnowało z bardzo dobrze znanej budowy concave, czyli wklęsłości na zewnątrz kostki, aby dać jej lepszy chwyt. Wewnętrzna budowa kostki nie jest zbyt niezwykła, poza jakimiś specjalnymi wypustkami na centrach oraz różnymi dziurkami w narożnikach. Nie jest to tak naprawdę nic niezwykłego od tego, co widzieliśmy już w poprzednich skewbach. Kostkę można regulować na cztery sposoby. Można regulować siłę magnesów, obracając w narożnikach jak najbardziej na prawo, aby mieć jak najmocniejsze magnesy, i jak najbardziej na lewo, aby mieć najlżejsze magnesy. Można także zmieniać elastyczność sprężyn, obracając przeciwnie do wskazówek zegara w narożnikach, patrząc na cyferki do 5. Można także, obracając według wskazówek zegara, wzmacniać to naprężenie, a obracając śrubą możemy regulować odległość narożnika od krzyżaka. Wszystko można regulować za pomocą autorskiego narzędzia od firmy QiYi, w którym możemy wymieniać końcówki zależnie od tego, co chcemy wyregulować. Feeling kostki jest bardzo specyficzny, ale mimo wszystko przyjemny. Najlepsze określenia, jakie na to znalazłem, to kartonowy i pusty, ale myślę, że najlepiej to opisze po prostu odgłos poruszania się kostki. Głównym minusem tej kostki jest fakt, że praktycznie nie da się jej setapować w taki sposób, aby jednocześnie dobrze ścinała zakręty i nie popowała, rolnik popowała i tak dalej. Jest to tylko jeden minus, jednakże na tyle duży, że myślę, że eliminuje ją w rywalizacji na rynku z głównymi topowymi kostkami. Czy jednakże znajdzie ta kostka jakąś grupę swoich zwolenników? Myślę, że jest na to szansa. Dawałem tą kostkę różnym osobom do próbowania i zauważyłem, że osoby, dla których Skewb nie jest szczególnie ważną konkurencją i są w niej stosunkowo słabi, Raczej lubią tą kostkę, nie przeszkadza im tak bardzo to, co mi przeszkadza, a mimo wszystko podoba im się ta kostka, czy to ze względu na feeling, czy to na kształt concave. Dlatego myślę, że jeżeli układacie na starym Wingy, nie możecie się przyzwyczaić do innych skewbów, a też ta konkurencja nie jest dla was zbyt ważna i układacie ją troszkę bardziej dla zabawy, to myślę, że możecie dać szansę tej kostce. Kostka ta mimo wszystko nie jest warta swojej ceny i myślę, że nie muszę tłumaczyć, że nie jest to mój nowy main. Tak więc to będzie na tyle w tym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia odnośnie tej kostki. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić informacji o nadchodzących nowych skewbach. Zaobserwujcie mnie na Instagramie Cezar_Cube oraz dołączajcie do kanałowego serwera Discord poprzez link w opisie. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!